Cześć, dzisiaj chciałabym opowiedzieć o kilku ciekawych zwierzętach z książek Neli Małej Reporterki. To jest wąż mangrowy Bogi. Tak wygląda. On ma zęby jadowe z tyłu. Niektóre węże też tak mają. A tutaj jest, jak rozpoznać tego węża, jak się denerwuje. Ma ciało ułożone w literę S. Przy wielkim strachu lub przed atakiem otwiera paszczę, ma wycofaną do tyłu głowę i uderza ogonem o podłoże. Chce w ten sposób przestraszyć cię. Tu jest skorpion. On ma dwie pary oczu i jeśli zakryje się go ręką, to myśli wtedy, że jest noc i wtedy może zasnąć. To jest taki wielki gekon. Bardzo duży. Ten gekon może mieć nawet 17 centymetrów długości. Tak tutaj wygląda. A tutaj są różne dziwne zwierzęta z Borneo. Borneo to wyspa, która kiedyś nie była wyspą, tylko odłączyła się od Azji. Tu jest słoń karłowaty z długim ogonem, leśni ludzie, czyli orangutany, wyraki, najmniejsze nosorożce na świecie, nosacze, małpy trąby, czyli nosacze i niedźwiedzie słoneczne, które są najmniejszymi niedźwiedziami na świecie i mają bardzo długi język. To wszystko, o czym chciałam opowiedzieć. Do zobaczenia! <laughs>